Oj, coraz większe te paczki przychodzą. Cześć, witajcie. Nie ściemniam. Taki gigant dzisiaj na wizji. Nie ściemniam połowicznie, ponieważ paczka z Dictum jak najbardziej, ale nie ta, tylko trochę mniejsza tym razem. Kolejna paczka z Dictum tuż przed Nowym Rokiem. Zaraz zobaczymy, co jest jej zawartością. Taki trochę spóźniony prezent, nie? Świąteczny. Otwieramy. Jeszcze nic nie widać. Nadal nic nie widać. Karton na bok. I na naszym stole wylądowało... Dobra, nie przedłużam. Ajajaj. Wylądowały takie dwa oto piękne pobijaki. Dajcie mi się nacieszyć i pooglądać te pobijaki, bo jest naprawdę co oglądać. Ja tutaj również Wam pokażę dokładnie. I ten drugi jest trochę cięższy. Totalny klasyk, czyli typowy pobijak stolarski, rzeźbiarski. No oczywiście zależy, kto do czego będzie tego używał. Patrząc po gatunki, które tutaj zostały użyte, jest to buk biały. Bardzo, bardzo twarde drewno, dla tych, którzy nie wiedzą. Natomiast ciekawi mnie ta rączka, bo na pierwszy rzut oka jest to ciężkie do rozpoznania. Naprawdę. Więc nie będę strzelał. Spojrzę do katalogu, zaraz to wyszukam i wracam za 5 minut. Opowiem Wam o tych pobijakach trochę więcej. Jestem już z powrotem mądrzejszy o informacje, które przeczytałem. Spójrzcie na tą rączkę. Pomału ją obrócę. Czy ktoś z Was zgaduje?
Ciężko będzie. Wędzona robinia akacjowa. Niesamowicie twardy gatunek. Będzie tutaj bardzo, bardzo odporny na wszelkie uderzenia. No i oczywiście buk to jest klasa sama w sobie. Jestem już z powrotem mądrzejszy o informacje, które przeczytałem. Spójrzcie raz jeszcze na tą rękojeść. Czy ktoś z Was poznaje? Myślę, że ciężko, nie? Wędzona robinia akacjowa. Bardzo twardy gatunek. Poprzez wędzenie jeszcze jest on ustabilizowany i daje niesamowite połączenie. Tak jak powiedziałem, obuch tutaj wykonany z buku. Wszystko jest pięknie. Jest tylko zabite klinem drewnianym również w jednym i w drugim. I teraz są to dwie wersje. Tutaj typowo kształt dzwonu. To jest wersja 500 gramowa. I tutaj ten wyższy, to jest wersja long, czyli wersja długa, 400 gramów. 245 i 290 mm. Średnica tego niecałe 90, a średnica tego 80 mm. Wszystko jest polakierowane, ale jest to lakier matowy, który praktycznie się nie mieni. Widać, dotykając ręką same rękojeści, praktycznie w ogóle nie czuć tego lakieru. Tutaj również. No i teraz, jeśli chodzi o kształt, zobaczcie, no totalna ergonomia. Tutaj w rękojeściach takich pobijaków myślę, że nic lepszego nie da się wymyślić niż lekkie zgrubienie tam, gdzie trafia nasza dłoń. Tutaj mamy ciut węziej i przez te kształty obłe samego obucha, nawet jak ten obuch gdzieś tam w czasie pobijania dotyka naszej dłoni, to jest bajka. Zobaczcie, co ja mam tak naprawdę w swoim warsztacie z takich dużych pobijaków. To jest taki praktycznie jak młot wyglądający. Kolejny pobijak różniący się kształtem. Widać, prawda? Tutaj jest to ścięte i uderzając w dłuto, to już jest bardziej pomyślane ergonomicznie, ponieważ kiedy pobijamy, widzicie ten kąt, który pojawia się tutaj, pobijak kontra dłuto. I teraz w takiej pozycji to jest ergonomia jak najbardziej. Tutaj robi się coś takiego. Więc to jest słabe. Ja to kupiłem dawno, dawno temu. Raczej z sentymentu tak naprawdę wisi. Sama rękojeść również to jest porażka. No i później oczywiście pobijak tego typu, czyli taki maluch. I to już jest też fajne, ponieważ może nie do takich dużych dłut ciesielskich, ale jest on bardzo ciężki i przy tych mniejszych dłutach to praktycznie można wziąć go w dłoń i możemy pracować praktycznie w ten sposób, tak? Czyli bardzo, bardzo precyzyjna praca. No a tutaj mamy pobijaki typowe do pracy. I teraz sam jestem ciekaw również, jak będzie mi się pracowało. No bo tutaj zobaczcie, nie? Wszystko powierzchnie prostokątne czy kwadratowe, a tutaj mamy kształt zupełnie okrągły. Jest to ciekawe rozwiązanie, może nawet lepsze niż przy tych pobijakach, ponieważ nie muszę absolutnie zwracać uwagi, czy trzymam pobijak w dobrej pozycji w stosunku do dłuta. Oj, tutaj już powinny się pojawić na moim nosie okulary. Też nie zapominajcie o tym. Widzicie, że nie oszczędzam tego. Może jeszcze kilka razy z całej pary. Minimalne, minimalne wgłębienia. O, teraz będzie widać. Się pojawiły, ale przy tak mocnych uderzeniach to pojawić się musi. I to było... No, nie ma znaczenia. Takie sprzęty to jest pobijak na długie, długie lata. Nie ma siły. Jeszcze zobaczę tą wersję dłuższą.
100 gram różnicy, ale jak się bierze ten kontra ten, to czuć różnicę. No i tutaj mamy dłuższą dźwignię znowu, nie? Czyli możemy zrobić mimo mniejszej gramatury, możemy wziąć tak naprawdę większy zamach, nie? Powiem szczerze, pierwsze odczucie przy takim właśnie uderzaniu mocnym pobijakiem okrągłym versus pobijak tego typu. Tutaj po pewnym czasie, kiedy wiecie, walicie, walicie przy tym głębokim dłutowaniu, on się zawsze obraca jakoś w dłoni, nie? I zawsze musicie kontrować, sprawdzając, czy ten pobijak pasuje do dłuta, czy też nie. Myślę, że przesiadka jak najbardziej udana. Inaczej, paczka z niespodzianką w 100% trafiona i tego typu pobijaki okrągłe trafią u mnie i znajdą stałe miejsce. Tyle w takim razie na dzisiaj. Do zobaczenia. Dla Dictum za tak udane pobijaki. Należą się, prawda? Lajki. Tak jest, o nich mówię. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia za kilka dni. Cześć!